Jest 19:30, Michał Adamczyk, witam Państwa i zapraszam na wiadomości.
To dopiero pierwszy mały krok.
Historyczne zwycięstwo we Francji.
Dla tej reprezentacji to nie jest wystarczające.
Jedziemy dalej, idziemy po swoje.
Nie patrzył, nie zastanawiał się, po prostu strzelał.
Masakra w amerykańskim Orlando.
To był akt terroru i nienawiści.
Ustaliliśmy, że będziemy głosować przeciwko ustawie KOD-u i to było ustalone.
Umowa przeciw obywatelskiemu projektowi.
Opozycja pokazała, że nie chce kompromisu.
Na początek La Baule, nasza baza na Euro 2016, gdzie o 2:00 w nocy dotarli reprezentanci Polski. Zmęczeni, ale szczęśliwi, bo odnieśli historyczne pierwsze na Mistrzostwach Europy zwycięstwo. 1-0 z Irlandią Północną. Na dzisiejszej konferencji najwięcej pytań było o Wojciecha Szczęsnego. Nasz bramkarz świetny występ okupił kontuzją. W La Baule jest Jacek Kurowski. Witaj, Jacku. Czy występ Szczęsnego w meczu z Niemcami jest zagrożony? Jak czuje się nasz bramkarz?
Niestety występ Wojciecha Szczęsnego w meczu z Niemcami jest zagrożony, jest niepewny. Mówił o tym dzisiaj lekarz reprezentacji Jacek Jaroszewski. Polski bramkarz ma stłuczony mięsień czworogłowy uda. To jest efekt starcia, takiego zderzenia w pierwszej połowie meczu z Irlandią Północną z Kylem Laffertym. Na początku ten uraz nie wydawał się być poważny, ale kiedy polscy piłkarze dotarli do La Baule o 2:00 w nocy, okazało się, że na udzie pojawił się krwiak. Polski bramkarz jest już po badaniach w Nantes, także po pierwszych zabiegach. Można powiedzieć, że rozpoczęło się leczenie, ale jeśli chodzi o taką decyzję, no z tym musimy niestety poczekać. Kolejny komunikat dotyczący stanu zdrowia Wojciecha Szczęsnego jest spodziewany jutro. Uspokajam jednak wszystkich polskich kibiców. Jeśli nie Wojciech Szczęsny, to zawsze jest oczywiście Łukasz Fabiański, który do niedawna miał status pierwszego bramkarza reprezentacji Polski. Jest także Artur Boruc, gwiazda Mistrzostw Europy w 2008 roku i Mistrzostw Świata w 2006 roku. Ale oczywiście wierzymy, że Wojciech Szczęsny będzie w formie, że będzie mógł w meczu z Niemcami zagrać.
Wierzymy i trzymamy kciuki. Jacek Kurowski, bardzo dziękuję. Ale jeszcze pozostajemy przy piłce. Wracamy do wczorajszego zwycięstwa. Naszym reprezentantom osobiście w szatni na stadionie w Nicei gratulował prezydent Andrzej Duda. O tym, co działo się zaraz po meczu z Irlandią Północną i jaki mamy plan na czwartkowy, z pewnością trudny mecz z Niemcami, Marcin Tulicki.
Błaszczykowski ładnie włączył do tej akcji. Błaszczykowski, szansa i gol!
Chwila, która przeszła do historii. Bramka, która dała biało-czerwonym pierwsze zwycięstwo na Euro.
Takie obrazki nikogo nie dziwiły.
Nie udało mu się przeciąć tego dośrodkowania.
Mecz, mimo że rywal nie z najwyższej półki, nie był dla Polaków łatwy.
Po prawej stronie jest Błaszczykowski. Dobry początek dla...
Priorytetem były trzy punkty. Niezwykle ważny pierwszy mecz. Zawodnicy świetnie byli przygotowani do tego spotkania.
Krychowiak, uderz, Grzesiek!
I to pod każdym względem, bez ani jednego słabego elementu. Gratulacje płynęły z każdej strony.
Wygraliśmy pierwszy mecz w tych mistrzostwach Europy. To historyczne zwycięstwo i cieszę się, bo to zawsze daje takie dodatkowe poczucie pewności w następnych meczach i trzymamy kciuki.
Z Niemcami też wygramy?
Trzymamy kciuki.
Łatwo nie było. Irlandczycy od samego początku przed swoją bramką ustawili mur. Wojciech Szczęsny nie miał wiele pracy.
Wychodzi Szczęsny!
A to dla bramkarza wcale łatwe nie jest.
Dla mnie było dosyć ciężkie to spotkanie, bo trzeba było być skoncentrowanym cały czas, bo dużo, dużo do roboty nie miałem, ale mam nadzieję, że się wywiązałem ze swoich zadań.
Brytyjczycy słyną z twardej gry. Nie inaczej było też tym razem. Zła wiadomość, dziś do kliniki na badania pojechał Wojciech Szczęsny. Dobra, Kamil Grosicki jest już w pełni sił. Wczoraj wszedł na boisko na ostatnie 10 minut.
Inaczej się patrzy z ławki, jak się siedzieli, inaczej jak się gra na boisku, tak? Ja ostatnie mecze w reprezentacji grałem cały czas w pierwszym składzie, więc dla mnie to była też nowa sytuacja.
Grosicki będzie mógł zagrać w kolejnym arcyważnym i prestiżowym pojedynku z Niemcami. Przygotowania już trwają.
Staramy się zrobić wszystko, żeby po prostu przygotować się do następnych meczy równie dobrze.
Bilans spotkań z Niemcami nie jest korzystny dla naszych. 13 porażek, 6 remisów i tylko jedno zwycięstwo, ale całkiem niedawno, bo w eliminacjach do Euro.
No boisko zweryfikuje.
W Paryżu na pewno pomoże nasz 12. zawodnik. Zawsze w formie. Marcin Tulicki, Wiadomości.
Nie był pewniakiem do pierwszego składu. Dla wielu jego nazwisko w podstawowej jedenastce było zaskoczeniem, ale selekcjoner Adam Nawałka postawił właśnie na niego. I był to strzał w dziesiątkę. Bartosz Kapustka był jednym z najlepszych piłkarzy we wczorajszym meczu. A o szczegółach Marcin Szewczak.
Czy było tam dotknięcie ręką? Pewnie było, ale jest Kapustka!
Ten mecz miał kilku bohaterów, ale o jednym z nich mówi się od wczoraj najgłośniej. Swoją grą i zaangażowaniem młody Bartosz Kapustka podbił serca kibiców.
Bardzo się cieszyłem, kiedy usłyszałem swoje nazwisko w wyjściowym składzie. No nie ma co ukrywać, że jakiś stres na pewno towarzyszył. To jest niesamowity mecz, niesamowite emocje wychodzić na tym stadionie, zagrać przed taką publicznością. Dlatego jestem z tego powodu bardzo dumny, ale przede wszystkim starałem sobie wpajać do głowy, że muszę się cieszyć z gry i wyjść bardzo odważnie.
Nie bał się twardo grających zawodników z Irlandii Północnej. Swoim debiutem na tak dużym turnieju zaimponował nawet starszym kolegom z reprezentacji.
Co Kapi zagrał mecz, to jest skandal.
Nie można tak grać na Euro, jak się ma 19 lat. Nie. Ja miałem 22 i 60 minut wytrzymałem.
Bartek zaczynał na tym boisku w Tarnowie. Najpierw tylko się przyglądał, jak piłkę kopie jego tata.
Tutaj kupę lat grałem w klubie i no nie ukrywam, że pewnie go zaraziłem, bo jeszcze jak wyczynowo grałem, no to już Bartka zabierałem ze sobą czy na swoje treningi i on tam zawsze się gdzieś bawił za brameczką.
Grał w drużynach juniorskich i młodzieżowej reprezentacji Polski. 9 miesięcy temu zadebiutował w kadrze. 19-letni Bartosz Kapustka w reprezentacji Polski rozegrał 8 meczów i strzelił 2 gole. To piłkarz Cracovii. Przed turniejem wyceniany na 2,5 miliona euro. Teraz jego wartość na pewno wzrośnie.
Zagrał naprawdę bardzo dobrze. Zresztą jak się czyta w internecie i w prasie opinie, to tam nie znalazłem żadnej negatywnej. Wszystko opływa euforia.
Pod wrażeniem gry Kapustki są byłe gwiazdy brytyjskiego futbolu. Gary Lineker na Twitterze napisał:
Wiele usłyszymy o Kapustce w kolejnych latach. Cudownie utalentowany 19-latek.
A Rio Ferdinand dodał:
Kapustka, 19 lat, bardzo mądry, ułożony i utalentowany. Imponujące.
Niewykluczone, że po turnieju podpisze kontrakt z którąś z zagranicznych drużyn, ale jego klubowy trener studzi emocje kibiców.
Ja bym się jeszcze tak nie za bardzo ekscytował, to jest dopiero początek, zobaczymy, jak będą następne mecze wyglądały. No teraz Bartek będzie miał poprzeczkę podniesioną bardzo wysoko, więc myślę, że ten chłopak ma przed sobą naprawdę ciężkie chwile.
Bo Euro to wyzwanie dla każdego piłkarza. Marcin Szewczak, Wiadomości.
A mecz Polska-Irlandia Północna okazał się wielkim wydarzeniem medialnym. Widzowie wybrali przede wszystkim transmisję w TVP. Obejrzało ją ponad 7 milionów widzów jedynki, a w szczytowym momencie aż 8 milionów 650 tysięcy. W równoległej transmisji w Polsacie i w Polsacie Sport było to niespełna 5 milionów. Jeszcze kilka słów o innych meczach. W dzisiejszym spotkaniu Hiszpania-Czechy zanosiło się na remis, jednak w końcówce faworyci, czyli Hiszpanie, strzelili zwycięskiego gola. A wczoraj po meczu Polaków grali nasi grupowi rywale, Niemcy i Ukraińcy. Górą byli mistrzowie świata. Mateusz Nowak.
Zdecydowanym faworytem spotkania byli Niemcy, którzy rozpoczęli od mocnego uderzenia. W 19. minucie precyzyjne dośrodkowanie z rzutu wolnego na bramkę zamienił Szkodran Mustafi. Mecz był bardzo wyrównany. Swoje szanse mieli też Ukraińcy. W składzie mistrzów świata fenomenalnie dysponowany był jednak Manuel Neuer, który w bramce wyczyniał cuda. A w niektórych sytuacjach w efektowny sposób wyręczali go obrońcy. Niewykorzystane sytuacje zemściły się w doliczonym czasie gry. Wynik meczu na 2-0 ustalił Bastian Schweinsteiger.
Tak wygląda tabela polskiej grupy C po pierwszej kolejce spotkań. Kolejnymi rywalami biało-czerwonych na Euro będą mistrzowie świata. Spotkanie Hiszpanów z Czechami było debiutem na dużej imprezie dla Szymona Marciniaka. Polski sędzia spisał się bardzo dobrze.
Sędzia bez dwóch zdań, klasowy, jeden z najlepszych na świecie, nawet dziś. Myślę, że Euro 2016 to będzie dla niego taki występ na scenie, na arenie, na estradzie, który wreszcie udowodni całemu światu, że oto rodzi się wielka sędziowska gwiazda.
Mecz był bardzo zacięty, a swoje sytuacje mieli zarówno Czesi, jak i broniący tytułu Hiszpanie. Mistrzowie Europy dopięli swego w 87 minucie. Nieskutecznych tego dnia napastników wyręczył stoper Gerard Piqué. Po straconym golu Czesi nie załamali się i próbowali wyrównać. Sytuację na wagę jednego punktu miał Wladimir Darida, jednak z 10 metrów strzelił prosto w Dawida De Gea. Hiszpanie dowieźli minimalne zwycięstwo do końca i razem z Chorwatami prowadzą w grupie D. Mateusz Nowak, Wiadomości.
I jeszcze na moment wracamy do sportu, jak żeby inaczej, skoro naszym gościem jest minister sportu i turystyki Witold Bańka. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Chciałbym pana na początek zapytać, panie ministrze, co działo się w szatni Polaków po meczu z Irlandczykami, bo z pewnością nie wszystko zarejestrowała kamera.
Znaczy była radość przede wszystkim, tak, no bo rezultat był znakomity. Piłkarze spełnili w 100% założenia taktyczne trenera, 3 punkty, także trzeba się z tego cieszyć, aczkolwiek nie było wielkiej euforii, bo piłkarze zdają sobie sprawę z tego, że został wykonany dopiero pierwszy krok. Bardzo optymistyczny, bardzo pozytywny, ale przed nimi jeszcze kawał ciężkiej pracy, więc w szatni była radość, ale także koncentracja na realizacji celu, czyli takie sportowe tu i teraz. Doskonale zdają sobie sprawę, że tak naprawdę te trudniejsze mecze przed nimi.
Był pan tam w szatni razem z prezydentem, także o czym rozmawialiście z piłkarzami, jeśli można zapytać?
Czy było kilka takich gorących uwag? Ja też miałem okazję Łukaszowi Piszczkowi przekazać pozdrowienia od mojej małżonki, bo tak się składa, że żona Łukasza i moja małżonka chodziły razem do klasy w szkole średniej, także było wesoło.
A co więcej, padło w szatni jakie słowa, o tym już za chwilę na antenie TVP Info. Serdecznie państwa zapraszamy dziś wieczorem, już za moment.